Zamknij oczy, weź 3 głębsze niż zwykle oddechy i zobacz przed sobą swoją biedę. Wyobraź sobie, jak wygląda, jaki ma kolor, kształt, strukturę. Teraz popatrz na nią z miłością i powiedz: dziękuję za wszystko, co mi przyniosłaś, czego mnie nauczyłaś, czego nauczyłaś moich przodków. Dziękuję, że przypomniałaś mi, że mogę inaczej. Popatrz raz jeszcze na nią, oddychaj i powiedz do niej: i już wystarczy. Wystarczy mi i tobie. Wystarczy wszystkim moim przodkom i przyszłym pokoleniom. Z miłością przyjmuję życiową lekcję od ciebie. I od teraz wzrastam i przyjmuję moją życiową obfitość. Wdech i wydech.